Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj znów zapraszam na film z serii Mierzymy. Tym razem będzie to haul ze sklepu Mohito. O, nie tą stroną. Z tego co widzę po wyświetleniach, ta seria bardzo przypadła Wam do gustu. Także jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, bądź jeszcze nie subskrybujecie kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Wtedy wiem, że te treści Wam się podobają, że chcecie oglądać moje poczynania tutaj. Także nie przedłużamy, przechodzimy do ubrań. Także zaczniemy sobie może od sweterka. Pierwsza rzecz to jest taki ładny różowy sweterek. Ma naprawdę bardzo ładny kolor takiego głębokiego różu. Jest naprawdę bardzo przyjemny. Jednakże jak popatrzyłam teraz na skład, to jest praktycznie w 100% sztuczny. Bo mamy tutaj tak 28% akrylu, 2 elastanu, 65 poliestru i całe 5% wełny. No, co nie zmienia faktu, że naprawdę bardzo ładnie wygląda, jest bardzo przyjemny. Ja zamówiłam go w rozmiarze XL. Także tak się prezentuje. Ale kolor ma naprawdę przepiękny, więc jeśli szukacie czegoś różowego, to warto się zainteresować. Kolejna rzecz to taki oto przeplatany sweterek. Ciężko go tu pokazać, więc zaraz założę go na siebie. I po założeniu wygląda to tak. Tu mamy taki sweterek na zakładkę. Tutaj to jest wiązane. I w ogóle nie spodziewałam się, że tutaj pod tym będzie jeszcze taki jakby wszyty topik, więc z jednej strony fajnie, Tylko że z drugiej strony, nie wiem czy to zobaczycie, ale tutaj macie taki gładki materiał, a ten topik jest w taki jakby prążki. I nie wiem, ale na żywo tak troszkę mi się to gryzie. Ma ładny kolor takiej złamanej bieli. Jeśli chodzi o skład, to tu mamy 50% wiskozy i czuć, bo faktycznie ten materiał jest bardzo przyjemny. Ja zamówiłam to w rozmiarze XL i wygląda naprawdę bardzo przyjemnie. Kolejna rzecz to taka oto beżowa marynarkowa sukienka. Ja nigdy nic takiego nie miałam, więc byłam po prostu ciekawa, jak będę w tym wyglądać. Także zakładamy. No i jeśli chodzi o tą sukienkę, no to tu już mamy problem, bo z tyłu wygląda to tak. I ja bym się ogólnie w nią dopięła, tylko że jestem sama w domu i po prostu nie sięgam tam z tyłu. Jeśli chodzi tutaj na biuście, to ona się troszkę rozchodzi. No i jeśli chodzi o pasek, no to tutaj już nawet przy wciągnięciu brzucha po prostu do dziurki mi brakuje, więc nie będę na siłę próbować. No też ta sukienka jest dla mnie, no ona taka ma być dopasowana, ale no przy swojej jakże nienagannej figurze, no to ja nie czułabym się w tym komfortowo, więc no raczej nie. Nie wiem, czy powiedziałam, ale ja tą sukienkę zamówiłam w rozmiarze 42, bo to był największy rozmiar na stronie. No, także jeśli jesteście troszkę szczuplejsze, to jak najbardziej możecie z tą sukienką spróbować. Jeśli macie wymiary podobne do mnie, no to same widzicie, jak to wygląda. Następna rzecz to mamy tutaj koszulę. Taką oto w takie wzory takich jakby łańcuchów. I do tego mam też takie spodnie z wyższym stanem, także jestem bardzo ciekawa, czy w to wejdę i jak to będzie wyglądało. I tutaj zarówno w spodnie, jak i w koszulę się zmieściłam. Jeśli chodzi o spodnie, no to wcisnęłam się w nie tak na styk.
Zarówno spodnie, jak i koszula to jest rozmiar 42, bo to były największe rozmiary na stronie. Spodnie u góry tutaj są wykończone takim paskiem. Tutaj przy kieszeniach jakoś tak dziwnie, no także jak widzicie, no one są tutaj dość opięte, bo tak jednak z te 3 cm wypadałoby do nich zrzucić. Jeśli chodzi o koszulę, to ma bardzo ładny kolor. Ona wygląda tak. Tylko że jak sobie wsadzimy tak, to od razu ta talia jakoś tak lepiej wygląda. Ona ma bardzo ładny kolor, tylko kosztowała, jak dobrze pamiętam, stówkę lekko ponad i jest w ogóle w 100% z poliestru. No więc tak troszkę słabo, bo koszulę, którą ostatnio mierzyliśmy z Sinsaya, kosztowała 40 parę złotych, a była w 100% z wiskozy, a tutaj mamy dwa razy wyższą cenę, a materiał jest sztuczny. No także no to trochę słabo, ale ogólnie sama w sobie koszula jest naprawdę bardzo ładna. Tak, i ostatnia już rzecz to jest taki oto płaszczyk. Wskakuję w niego. Płaszczyk wygląda tak i znowu tu się dzieje coś dziwnego, bo ten płaszcz jest na mnie za duży. To jest rozmiar 44. W ogóle ja mam 175 cm wzrostu i jak widzicie przy tym rozmiarze 44, no rękawy są na mnie trochę za duże. Jak się zapnę, to on też trochę wygląda w nim jak w worku. Więc musiałabym zamówić rozmiar 42. Najbardziej jestem chyba zawiedziona kolorem z tego względu, że na stronie wyglądał na taki bardzo ładny beżowy kolor, a na żywo on wpada tak bardziej w brąz. No niestety nie o taki kolor mi chodziło. No, także... A nie, mam jeszcze jedną rzecz. Zapomniałam, że mam jeszcze czapkę. Ale wiecie co? Wyglądam w niej chyba tak... Trochę mi spłaszcza głowa. Nie wiem, co myślicie? Czapka jest w 50% z wiskozy i zamówiłam ją właśnie, bo myślałam, że zostawię sobie i ten płaszcz, i tą czapkę i będzie to wszystko fajnie razem wyglądało. Ale jak widzicie, kolorystycznie tak raczej średnio, bo to miało być ciemniejsze, a to miało być jaśniejsze. No, także dobra, ja wyskakuję z tego płaszcza.
Także tak się prezentują wszystkie dzisiejsze zakupy. Jeśli filmik Wam się podobał, to wiecie co robić. Zapraszam do dawania łapek w górę, komentowania, do subskrypcji kanału. Oczywiście dajcie znać, co w tym haulu Wam się podobało i które z tych rzeczy mam zostawić. No i jeszcze będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie na dole, jaki kolejny sklep chcecie zobaczyć w tej serii filmów. Także co? Zapraszam do następnych filmów. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!